Czy wy widzicie te słodziaczki? Dzisiaj pokażemy Wam pielęgnację jednego z nich. Podczas kąpieli używamy szamponu oczyszczającego oraz nawilżającego marki Joop, a następnie spłukujemy wszystkie produkty. Kolejny krok to oczywiście suszenie i rozczesywanie futerka. Dokładnie rozczesujemy go w każdym miejscu, a następnie wygalamy opuszki i skracamy długość sierści na grzbiecie. Następny etap to praca nożyczkami. I to właśnie nimi skracamy długość włosa na reszcie ciałka. Nie zapominamy oczywiście o ogonku. Tutaj też musi być perfekcyjnie. Pamiętacie, jak to było? Tak! Teraz przechodzimy do główki. Działamy z fryzurką i zaokrąglamy pyszczek tego słodziaczka. I uwaga, efekt końcowy! Jak się Wam podoba? Dajcie znać w komentarzu.